Duch prawdy, który od Ojca pochodzi, On o mnie świadectwo dawać będzie i wy świadectwo dawać będziecie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, <coughs> Pan Jezus poucza swoich apostołów, że po Jego wniebowstąpieniu oni muszą przedłużyć Jego misję. I ta misja właśnie polega na tym, że mają dawać świadectwo. Niekoniecznie chodzi tutaj o takie działania, jakie możemy spotkać w różnego rodzaju wspólnotach, organizacjach Kościoła Nowego Adwentu, gdzie ktoś przychodzi do mikrofonu i daje świadectwo, jaki to był zły i jakim się stał dobrym. Nie mówię, że te historie są same w sobie niepotrzebne albo złe, bo być może w niektórych sytuacjach rzeczywiście są pouczające, natomiast prawdziwe świadectwo nie polega na słowach. Prawdziwe świadectwo osadza się na czynach, na życiu. Dlatego też to świadectwo jest powiązane z przyjściem Ducha Świętego. Chodzi o to, że rzeczywiście prawdziwe świadectwo życia chrześcijańskiego jest w korelacji działania ludzkiego z działaniem Bożym, działania Ducha Świętego i współdziałania człowieka. Otóż tylko ten może prawdziwie dać świadectwo, w którym Duch Święty zamieszkał i dokonuje nieustannej przemiany. Otóż Duch Święty przychodzi do ochrzczonego chrześcijanina najpierw po to, ażeby go oczyszczać, ażeby wypalać w nim wszystkie pozostałości zła, wszystkie pozostałości grzechu. To jest ta pierwsza misja Ducha Świętego. Oczyszcza najpierw człowieka. Następnie Duch Święty oświeca człowieka prawdą Bożą, tak ażeby nie szedł za błyskotkami tego świata, ale podążał za tym, co prawdziwie daje i szczęście, i dobro. A następnie w trzecim etapie Duch Święty jednoczy duszę z Panem Bogiem, przemienia ją w Pana Boga. I rzeczywiście działanie Ducha Świętego możemy tutaj porównać do płomienia, który najpierw zaciemnia jakieś drewno wrzucone do ogniska, potem rzeczywiście rozjaśnia to drewno, aż ostatecznie to drewno przemienia się w ogień. Tak działa Duch Święty i w duszy, której Duch Święty nie spotyka żadnej przeszkody, dokonuje wspaniałych rzeczy. I wtedy rzeczywiście ludzie potrafią być pociągnięci tym przykładem. Widzimy, że człowiek, który prawdziwie świadczy swoim życiem o Panu Bogu, jest bardzo skutecznym apostołem. Święta Teresa od Jezusa powiedziała, że tylko wtedy apostolat jest owocny. Oczywiście nie mówiła tutaj o skuteczności sakramentalnej działań kapłanów, ale jeśli chodzi o ich osobiste, jakby owoce ich osobistego zaangażowania, to tylko wtedy jest ten apostolat owocny, kiedy apostoł znajduje się przynajmniej w czwartym mieszkaniu twierdzy wewnętrznej. Święta Teresa napisała monumentalne dzieło o życiu duchowym i o modlitwie, które nazwała twierdzą wewnętrzną, i całe życie człowieka podzieliła na takie 7 mieszkań. To siódme to jest szczyt możliwości zjednoczenia z Panem Bogiem, jakie tutaj istnieją na tym świecie. I zobaczcie, że święta mówi, że apostolat wtedy będzie prawdziwie owocny, kiedy dusza znajdzie się przynajmniej w czwartym mieszkaniu. Czwarte mieszkanie czym się charakteryzuje? To już jest stan mistyczny i nie w znaczeniu takim, że człowiek doświadcza jakichś wizji, uniesień, zachwytów, ekstaz. Nie o to tutaj chodzi. To jest stan, w którym to Duch Święty przejmuje jakby inicjatywę i to Duch Święty jest tym, który jest głównym działającym w duszy i dokonuje z całym impetem tej przemiany duszy w Pana Boga. I to jest wtedy ten moment, kiedy prawdziwie człowiek może świadczyć swoim życiem o Panu Bogu. Zobaczmy, że spójrzmy na ten tekst świętej Teresy jako na tekst napisany nie dla kapłanów. Ona nie miałaby odwagi pouczać kapłanów. Ten tekst pisze do zakonnic i do osób świeckich. Ten tekst jest aktualny dla nas wszystkich. Spójrzcie, jak świadectwo apostołów i świadectwo chrześcijan wpływało niesamowicie na pogański świat. Przecież to nie byli ludzie wpływowi, ani bogaci, ani też w jakiś sposób uzbrojeni. A poganie z jednej strony podziwiali ich wzajemną miłość. Mówili poganie, spójrzcie, jak chrześcijanie się miłują. To nie była miłość udawana, to była miłość autentyczna, dla świata pogańskiego nieznana w takim wymiarze i poruszała serca. A jeszcze bardziej To poruszało serce tychże pogan, to odwaga, z jaką chrześcijanie oddawali życie. Spójrzcie, jak oni umierają. Otóż i miłość, i męstwo są darami Ducha Świętego. Ta cnota miłości jest zapalona przez Ducha Świętego, który jest uosobioną miłością Ojca i Syna. Z kolei dar męstwa, wiemy to dobrze z katechizmu, jest jednym z ważniejszych darów, jakich udziela Duch Święty dla każdego chrześcijanina. I stąd to świadectwo było jak najbardziej czytelne i jak najbardziej przemawiające. Prawdziwe świadectwo z całą pewnością rodzi też i sprzeciw. Pan Jezus o tym nam bardzo wyraźnie mówi i bardzo jasno nas o tym poucza, ażebyśmy mieli świadomość, że człowiek, który będzie chciał żyć życiem chrześcijańskim, zawsze będzie napotykał jakąś opozycję. Zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie go prześladował na różne sposoby. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ ten, kto świadczy o prawdziwym życiu, życiu prawym, Bożym, staje się wyrzutem sumienia dla tych, którzy gnuśnieją w życiu doczesnym, światowym i grzesznym. I dlatego też rodzi się w tym momencie złość i próba stłamszenia takiego, kto próbuje żyć inaczej. Drodzy wierni, chciałbym tutaj jednak poczynić pewne zastrzeżenie, ponieważ nie każdy, kto w swoim życiu spotyka prześladowanie, autentycznie jest tym świadkiem Chrystusowym. Bardzo często niestety spotykamy się, my kapłani, z takimi sytuacjami pośród naszych wiernych, które napawają wielkim smutkiem, ponieważ ludzie, poznając tradycję, często doprowadzają w swoich rodzinach czy w gronie znajomych i przyjaciół do niesamowitych kłótni, do jakichś wojenek domowych, które kończą się wielkim zgorszeniem, wielkim zgorzknieniem, wieloma czasami przykrymi kłótniami, używaniem słów nieadekwatnych. A skąd to się bierze? A bierze się to z niewłaściwej gorliwości, która popycha ludzi do tego, ażeby samemu, nie dając właściwego, dobrego świadectwa, próbować kogoś przekonać do Bożych racji. Słowa nic nie znaczą. Cóż to nasze słowa? Cóż one znaczą wobec fałszywych przykładów naszego życia? Już starożytni Rzymianie nas pouczali, że verba docent, Ale exempla trahunt. Słowa pouczają, ale to przykłady pociągają. I właśnie o to tutaj chodzi, że często dobrego przykładu nie dajemy, bo jakiż to będzie dobry przykład, jeżeli ktoś, nie wiem, wyzywa swoich znajomych, swoją żonę, swojego męża od heretyków, od modernistów, od nie wiadomo kogo jeszcze, że jesteś głupi, głupia, nie rozumiesz. Czy w ten sposób rzeczywiście dajemy dobre świadectwo Chrystusowi? Czy rzeczywiście jawimy się jako ci, którzy noszą w sobie Ducha Świętego? Dziwisz się, że traktują cię jako sekciarza twoi bliscy albo twoi znajomi? Dlaczego się dziwisz? Nie masz się czego dziwić, skoro sam sobie na to zasługujesz, zachowując się jak prawdziwy sekciarz. Jak myślisz, że kogoś zwyzywasz i ten ktoś się poprawi albo przylgnie do prawdy, to jesteś w błędzie. Pociągnij tego kogoś przykładem swojego życia. Pokaż temu komuś, jak ta prawda, którą przyjąłeś, w tobie owocuje, jak cię zmienia. Pokaż prawdziwy przykład cnót, gorliwości, zaangażowania, poprawy swojego życia, a ludzie zobaczą to i powiedzą, rzeczywiście coś się w tym człowieku zmieniło. Zadadzą pytanie, dlaczego się zmieniło? I odpowiedź będzie jasna. Dlatego, że ten człowiek żyje prawdziwie wiarą. Ten człowiek postępuje według zasad Bożych. I wtedy oczywiście, że część zostanie pociągnięta, a część, która będzie chciała trwać w swoim złym postępowaniu, będzie wytykać palcami i mówić, że on jest jakimś dziwakiem. Będą go prześladowali, będą go tłamsili. Będzie się oczywiście działo, co się dzieje na przeciągu historii z chrześcijanami, z katolikami. Oczywiście, że Kościół zawsze był i będzie prześladowany. Ale drodzy wierni, pamiętajmy o tym i sobie dobrze to uświadommy, że nie każdy prześladowany jest autentycznie świadkiem Chrystusa. Spójrzcie, Chrystus na krzyżu. Dlaczego jest na krzyżu? Dlatego, że jest sprawiedliwy i jest wyrzutem sumienia. Ale obok Chrystusa są też ukrzyżowani dwaj łotrzy. I czyż oni też są sprawiedliwymi? Nie. Oni słusznie cierpią karę za swoje złe postępowanie i społeczeństwo ich odrzuca jako złoczyńców zagrażających dobru społecznemu.
A więc samo bycie na krzyżu jeszcze nie oznacza, że się jest z Chrystusem. Samo doświadczenie prześladowania wcale nie mówi nam, że jesteśmy ludźmi dobrymi. Stąd też, drodzy wierni, starajmy się mniej mówić, a więcej życiem swoim świadczyć. Mniej wszczynać jakichś kłótni, a bardziej dobrym przykładem ludzi zachęcać. To jest nasza misja, to jest nasz obowiązek. Pewna forma apostolatu jest dana każdemu z nas. Każdy z nas jest odpowiedzialny za jakieś dusze, które są na jego drodze. Nie tylko kapłan będzie musiał zdać sprawę ze swojego apostolatu, ale każdy człowiek, każdy ochrzczony i bierzmowany będzie musiał również się rozliczyć, jak jego postawa, jego czyny i słowa przyczyniły się do rozrastania się Królestwa Chrystusowego. Zadawajmy sobie często to pytanie, czy moja postawa i moje słowa pociągają kogoś do dobrego? Czy ktoś przeze mnie w jakiś sposób przybliżył się do życia cnotliwego, życia Bożego? A może ze zgrozą trzeba powiedzieć, że to właśnie przeze mnie ktoś się zniechęcił, ktoś oddalił się od Pana Boga, ktoś poszedł drogą grzechu, ponieważ powiedział, że cóż z tego, że on może pięknie mówił albo wiedział bardzo wiele, ale żyje zupełnie nie tak, jak tego naucza Pan nasz Jezus Chrystus. Jest po prostu hipokrytą, jest kimś, kto daje fałszywe świadectwo. Stąd też, drodzy wierni, nie tędy droga, nie w słowach nasza siła, tylko właśnie w postępowaniu. Stąd też, zdając sobie sprawę, jak często jesteśmy słabi, jak nam wiele brakuje do tego, ażeby prawdziwie świadczyć o Chrystusie, błagajmy Ducha Świętego o to, żeby w nas to dzieło Boże prowadził z całym impetem, z całą siłą i pełnią zaangażowania, żeby oczyszczał nas z naszych słabości, oświecał nas w naszej niewiedzy i ażeby jednoczył nas właśnie w naszym działaniu z wolą Bożą. Tutaj, drodzy wierni, jest wielkie pole do pracy dla każdego człowieka. Nikt z nas nie może powiedzieć, że ja już jestem doskonałym i jestem dobrym świadkiem Chrystusowym.
Każdemu z nas pozostaje wiele jeszcze do zrobienia, ale jeżeli nie będziemy stawiali przeszkód Duchowi Bożemu, to dokona się w nas ten cud, dokona się w nas ta przemiana. Jeżeli patrzymy na świętych, to przecież jeden święty potrafił tak wiele zdziałać. Jeden święty potrafił spowodować, że się nawracały całe regiony, całe państwa, widząc jego przykład. Czyż to dlatego, że on sam siebie był taki doskonały? Nie, dlatego, że Pan Bóg takim go uczynił. Ale też i pomyślmy, jak czasami jeden zły przykład, a co gorsza, jakich tych przykładów jest o wiele więcej, powoduje wielkie spustoszenie. Widzimy chociażby to, co się aktualnie dzieje, jak wrogowie Kościoła wykorzystują grzechy ludzi Kościoła do tego, ażeby zwalczać Kościół. Jeden grzech, jedno zgorszenie i zaraz jest lawina, która uderza w Łódź Piotrową. Zaraz jest cała ta fala nienawiści, która będzie walić w tą burtę tej łodzi, ażeby ją zatopić. Tak się to dzieje, ale myślimy, że to jest problem tylko księży. Nie, drodzy wierni, to nie jest problem tylko księży. To jest problem wszystkich katolików, że często z imienia jesteśmy katolikami, ale z postawy wcale nie. Jeżeli chcemy podobać się temu światu, jeżeli chcemy, ażeby świat nas miłował, to siłą rzeczy będziemy zdradzać Chrystusa. Zobaczcie, że świat wcale nie będzie nam okazywał żadnych względów, jeżeli będziemy próbowali do niego się dostosować. Widzimy, z jaką wzgardą współcześni możni tego świata patrzą na Kościół katolicki, na papiestwo, na biskupów. Dla nich to już są osoby, które nic nie znaczą. Dlaczego? Dlatego, że właśnie te osoby chciały się przypodobać temu światu. Chciały postępować i nauczać, jak ten świat próbuje żyć. Otóż tylko wtedy świat będzie miał respekt wobec papieża, wobec biskupów i wobec wszystkich katolików, kiedy, drodzy wierni, my będziemy rzeczywiście mocni w wierze. Będziemy rzeczywiście postępować tak, jak wierzymy. I wtedy świat, chociaż będzie nas nienawidził, będzie nas respektował. I o to błagajmy Najświętszą Maryję Pannę, ażebyśmy taką postawę zawsze w sobie praktykowali i żebyśmy się nigdy nie poddawali tej pokusie, ażeby temu światu się przypodobać. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.